No. Czemu takie itemy muszę dostawać? To jest kurde jakiś żart. Siema, jestem Kamur. Władca śniegu. O, wędka, weź ty kurwa. Ty, to jest... To nie jest defaultowy kill-off, nie? Co ja wziąłem za kill-off? On jak defaultowy wygląda trochę, czy nie? Kiedy jak zmienię? Nie wiem kiedy. On tak daleko jest, że nawet tam go nic nie zrobię. Żartowałem, że nic nie zrobię. Kobe? Trochę ta. Widziałeś ten pierwszy strzał? Co to kurwa było? Czemu tak nie trafiłem? A czemu jedną pot tylko wbiłem?
Co jest kurwa? Jacyś odklejeńcy grają na tym serwerze, co się dzieje? Siemanko, siemanko. Mistrz, ja mam aimbota? Nie mam. Co jest? Gdzie jest ten typo? Jeden tu jest pode mną, drugi gdzieś z daleka strzał, nie? Jeszcze. Hmm, gdzie są? Gdzie wy są? A, siema. <laughs> Siema. Nie wiem, gdzie ten typ. Dwóch typów. Mogę stąd duo, siemano Kifek. Eee, gram na razie z...
Nie no, czat, czemu się zlewa? Kurde. Zlewa mi się jego... A, jedna pota tylko. No nic, trudno. Nie wiem, czy nie jeszcze jeden gdzieś tu biegnie. Jak ustawiam mam powiedzieć, standardową chyba. Nie, no w sensie jak, mam edytację na touchpad. Chyba się na tym. <laughs> A od samego sądu. To był fart, stary. <laughs> Ale chyba ze trzy bunie dostał pod rząd. Nie siadało, nic nie siadało, w końcu siadły takie bunie. To chyba bot. Siema Czerwony. Eee, a jak a i powiesz się o duo? W jakim sensie, czy duo zagramy, czy co? No rozumiem. Na razie gram solo, nie, może oddziały zagram ewentualnie, bo kambur jak jest, chyba już jest. Czemu tyle botów? Bo nie wiem właściwie czemu. No może taka godzina i żeby szybko serwer znajdowało, to po prostu botów dużo daje. Nie wiem, kamur. No tylko, że mówicie, ale co? No to, to, to mówię, że długo to tak na razie średnio. Co jest kurwa, nawet strzały nie do... <laughs> Nie, nie wiem co się dzieje, naprawdę. Nie wiem co tu się dzieje, nie rozumiem. A Macy, Macy miał dużo gitara, bo... O to właśnie chodziło, bo ja potrzebuję.
Kamur. Nie przesadzasz? Yy. Poradnik wstawiaj. Graj z botami. Rakowy sklep. Rakowi. <laughs> Bot trafia na bot, zobacz jak. Hmm. Nie, no nie wiem, to był bot? Czat, ja nie wiem. Coś tam budował, bot, nie wiem, no w sumie. O kurwa. Co jest? Ej, halo, bez jaj. Co to kurwa miało znaczyć? Sia, mogę tu posiedzieć? Pokaz sklep, pokażę po meczyku. Ej, kolejny. Ja jebu. Ja jebu. Kolejny? No nie gadaj. Kolejny. Jezusku. Ej, co jest z tym serwerem? Jakiś wysyp botów. Rekord kill robię, czat. Co jest do cholery? Nie, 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 nie odpaliłem customa, tycu. Właśnie chodzi o to, że nie. Ale nie wiem, o co tu chodzi na tym serwerze, ty, przysięgam. A no, nawet na tym koncie nie mogę. No, zapomniałem. Kurwa. Mogę wiedzieć, o co tu chodzi? Ej, bez jaj. <laughs> Koło dwadzieścia kili? <laughs> Nie, no na botach to bez sensu chyba, ty, no nie wiem. Czy to bez sensu jest teraz, te rekordy kill to teraz są śmieszne jakieś. Win będzie? Ciekawe, jak trafię na końcu jakiegoś omnibusa, co buduje coś więcej niż tylko ściany. No to nie wiem. No bo, no bo, no bo, no bo. I na YouTube'a, please. Ta gierka na YouTube'a? Dobra, lecimy, let's go. <laughs> Nowy rekord killi w nowym sezonie. Tak o, sprawdźcie jak.
Ej. <laughs> Ktoś mi customa odpali chyba, nie wiem co jest. Ej, to jest bot? <laughs> Obił mnie mocno. Boję się. Dobra. Z nim też sobie poradziłem. <laughs> Ej, ale co jest? Co za serwer się trafił? Nie wiem, co to ma być. Nie rozumiem. Nie rozumiem tego wszystkiego, co tu się dzieje. Nie wiem. Każdy ma takie same itemy. Wszystko takie same. Co tu się dzieje? Po co ja w ogóle lutuję? Przecież to nie ma sensu tutaj lutowanie. Mam wszystkiego full, Jezusku. Co jest? Nowy rekord kill w sezonie jedenastym? Oh me, bro. Zobacz jak. No, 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 no. <laughs> Co to ma być? Nowy rekord botów w sezonie szesnastym? <laughs> W jedenastym. Nie wiem, co to ma być. siedemnaście, osiemnaście killi. osiemnaście mam rekord niby. Gdzie to jest? A, to no za plecami moimi. Jezu, myślałem, że tutaj. Not Tifu, to na pewno nie jest bot. Bot by nie miał takiego nickname'u. Cholera. Ajajaj. Trzeba będzie mu dać lasera z bomby. Ajajaj. Not Tifu. siedemnaście killi. Proszę państwa, lecimy po nowy rekord fragów. O, w końcu jakiś upgrade. Może boty na starcie mają jakieś itemy konkretne, nie wiem. Ale nie będzie rekord killi, musimy zabić dwóch jeszcze. Do tą pompę? A myślę, że ją podniosłem. Dobra, wejdź to. O, jeden na jeden, no i co? Nie będzie nowego rekordu killi. Pewnie strefa zabiła go, tego ostatniego, bo mi też strefa zabije.
No i koniec. Nie, żebym od razu jechał, ale ja tak nie podjeżdżałem, tylko lutowałem, a przecież mam maców praktycznie wszystkiego full. A nie ma potrzeby jakby lutowania. Śmiechawa T V, to co to było? O nie, on ma R P G chyba. Czekajcie, że to bo jak on mnie skolabuje. Sam se walnął, czy nie? <laughs> Chyba nie, bo mówię tak. Ale sam se porej walnął. Dobra, na koniec na czas gramy, żeby gierka dłużej trwała. Wtedy wiecie, reklamki na YouTubeku da się wstawić. <laughs> Ale zbejtował ucieczkę. A R. Ale on ma presję. Presja jest robiona. Ciekawe, czy on też pewnie ma big poty, bo kurde, już tyle razy mu dałem po kawie, że to głowa mała po prostu. Ale ile ma maców, ej? I cały czas drewno do tej pory budował. Jeszcze nie zmieniał materiału. On liczy, że mi się ammo skończy, ja liczę, że mu się mac skończył. O kurde. I znowu, ej co? W siebie walnął R P G, czy mi się wydawało? Co tam być?
Nie mam więcej trapów. No, to pozdro YouTube. Dzięki, zostawcie łapę w górę. Najdłuższy jeden na jeden, wygrane. osiemnaście killi, wyrównałem rekord killi w Fortnite mój. Dumny jestem, pokczampiki na czacie, widzę same, a wy też wbijajcie na live'a na Twitch T V. Twitch T V slash D P G podłoga skillet podłoga P R, więc no. Po! <laughs> No i koniec challenge'a. <laughs> No i see. osiemnaście